Czołem, w dzisiejszym odcinku zabieram się za zrobienie podpory, wspawanie jej, przymiarkę progu, stopnia i prowadnicy. Dobrze. Poległem ostatnio na tym elemencie. Zaczął się rozdzierać nie tak jak chciałem. No nie miałem po prostu na czym dogiąć w sposób, w który powinno być dogięty, więc pomyślałem o trochę innym sposobie, czyli podzieliłem ten element sobie na trzy. Tutaj jeden boczek, gdzie będzie tylko jedno gięcie zrobione. Drugi boczek, gdzie będą, będę próbował zrobić dwa gięcia. Jedno gięcie tutaj i drugie gięcie to będzie zagięcie tego rogu, żeby tutaj, żeby tutaj ten rancik co jest zrobić. No i trzeci element, który też będzie miał jedno gięcie tu z przodu i później będę to spawał. One oczywiście są większe, yy, zawsze mogę doszlifować i tak dalej, a wydłużyć to już później jest problem, więc będę działał yy, w ten sposób, zobaczymy jak pójdzie teraz. A, myślę jeszcze nad tym, czy nie wycinać tutaj tego miejsca na ten zatrzask, który jest. Tutaj te dwa elementy były połączone jeszcze takim wpustem. Nie? Wchodził, wchodził jeden w drugi i dodatkowo trzymał, oprócz zgrzewów. Zastanawiam się, żeby, żeby po prostu stąd wyciąć ten dobry kawałek i wspawać tam do tego, co będę robił. No ale o tym jeszcze pomyślę. Nie? Tak, żeby po prostu ten zatrzask tutaj był, bo nie jestem w stanie go tam zrobić sam. No zobaczę, pomyślę, zobaczę. A teraz bierzemy się za, za te elementy.
Przypominam, to jest odtwarzany element. To jest pierwszy element, na którym robiłem sobie próby spawania. Ustawiałem spawarkę, tak dalej, żeby wiedzieć, jaki prąd, jakie inne ustawienia, prędkość drutu, tak dalej, tak dalej. To jest drugi, druga próba, na którym yy, no już się też trochę nauczyłem. Widzicie, jak jest wygięty, źle powycinałem, ale do trzech razy sztu-, sztuka. Tym razem wszystko się udało. Jeszcze tylko otwór. Przymierzałem już wstępnie na samochodzie, wszystko pasuje. Więc jutro pewnie będę spawał. Dobrze, element mamy wstępnie przygotowany, teraz przygotuję go pod podkład. Tak samo inne elementy, które malowałem wcześniej podkładem, pomaluję jeszcze jedną warstwą, tak dla pewności, ale przed malowaniem użyję wełny czy maty, maty chyba bardziej, do tego, żeby zmatowić całą powierzchnię i druga warstwa podkładu się przyjęła.
Pierwsze spawy za mną. Nie wygląda to może najlepiej, ale jak mówię, pierwsze, zaraz je spróbuję trochę oczyścić. W środku nie będę tego jakoś mocno szlifował, nie ma takiej potrzeby, bo to będzie i tak niewidoczne, więc nie ma sensu, żebym tutaj jakoś mocno szlifował. Ogólnie jak spawałem tutaj, to roztapiało mi wosk, który jest nad, i zalewało mi całą tą przestrzeń. Z jednej strony myślałem, o fajnie, od razu zabezpieczy, ale przecież muszę jeszcze to pomalować. I teraz, teraz będę to robił. Trochę obczyszczę, zmatuję i tutaj od środka wszystko, co sobie przetarłem, pomaluję podkładem. A pewnie jutro dla mnie, to jeszcze w tym samym filmie, zacznę przymierzać, może nawet jeszcze dzisiaj się uda, żeby sobie przymierzyć inne elementy, czyli tą resztę, cały tutaj stopień i tak dalej, tego czego brakuje w tym miejscu, żeby sobie przymierzyć, pomierzyć i tak dalej, ale to wtedy sobie zapnę wszystko na te żabki, tak żeby zobaczyć gdzie, co, jak, ale to za chwilę zobaczycie. Yy, ogólnie to jest tymczasowe, nie? To tak nie zostanie. Yy, będę jeszcze yy, przy tym działał, więc na razie tylko, żeby w nocy po prostu nie, nie weszła rdza i tak dalej, żeby to na chwilę zabezpieczyć. A, właśnie. Yy, właśnie sobie uświadomiłem, że mam zły gaz podpięty pod automat, bo powinienem mieć mieszankę C O dwa z argonem, a ja mam tylko argon, bo chciałem luto spawać, kupiłem od razu tylko argon, nie pomyślałem o tym, że będzie właśnie mnóstwo takich spawów jak ten i muszę kupić jeszcze jedną butlę z inną mieszanką. Więc jakby ktoś się zastanawiał, czemu to tak wygląda, a nie inaczej, bo ja o tym myślałem, to właśnie przez to, że miałem złą mieszankę. Yy, pewnie też zobaczycie, że tą pierwszą wersję, którą zrobiłem, yy, to na niej uczyłem się spawać, znaczy uczyłem, yy, ustawiałem spawarkę. Patrzyłem, co się będzie działo, jak się zachowuje, tak żeby ustawić odpowiedni posuw i odpowiedni prąd.
I wstępnie tak to wygląda. Oczywiście jeszcze mnóstwo pracy. Po prostu na dzisiaj kończę. I tak, żeby to na teraz zabezpieczyć. Dobrze, to wstępnie sobie przymierzyłem. Tak to wygląda. Więc ja już jestem zadowolony, bo coś widać w końcu. Nie rozbieram, tylko montuję z powrotem i widać, że jest lepiej. Jakby to jest stary element, ale tutaj te dwa. Tego rantu w ogóle nie było wcześniej. A ten, no to już też był tutaj w środku w bardzo, w bardzo złym stanie. Ta krawędź, do której przychodzi ten zewnętrzny próg, też już praktycznie nie istniała, dlatego zdecydowałem się na wymianę całego. No dobrze, ale zanim to będę spawał, to jeszcze to rozbiorę, dlatego że dopóki mam jeszcze dostęp tutaj, to chcę to, chcę to oczyścić, podmalować i dopiero wtedy będę spawał, spawał ten próg. Przy okazji jeszcze poprostuję kilka rzeczy, tam w środku też poczyszczę, przygotuję do tego, żeby już zasłonić na stałe, żeby nie było zaraz, że coś się wydarzy. Dodatkowo jeszcze tutaj jest, to jest problematyczny element, bo z drugiej strony on wygląda bardzo podobnie, czyli sama rdza. I myślę, co tutaj zrobić, bo do tego przychodzi ta dolna krawędź, a tu już jak widzicie, to tak nie wygląda za dobrze. No ale myślę, że yy, coś wymyślę w trakcie. Dobra, no to to co? Rozbieramy to z powrotem i do dzieła. I jeszcze jedna ciekawostka, o której nie mówiłem. Tutaj jest nakrętka, do której montujemy śrubę, na którą montujemy fotel. I ta nakrętka jest na płaskowniku, który przymocowany jest e, nitem. To widać od drugiej strony. Nie, to cała jest blaszka, którą też za chwilę ściągnę. Ale ciekawy patent, nie? Na nicie taka blaszka i tak naprawdę są wszystkie mocowania, wszystkie mocowania foteli zrobione.
Wstępnie oczyszczone, ale to tak wstępnie, wstępnie. Głównie czyściłem, oj, wyostrzy się czy nie? Głównie czyściłem miejsca, które tego wymagały, nie czyściłem wszystkiego. Znaczy najpierw, wiecie, szczotką drucianą, żeby zobaczyć w ogóle te miejsca, bo ktoś tutaj jakąś czarną mazią po... ale taką suchą yy, wymalował, nie wiem dlaczego. Tutaj to tylko przy, przy otworach, ale tak, wygląda dobrze. Dobra, to mam taki pistolecik do piaskowania, trochę korundu. Mm, spróbuję, co tutaj się będzie działo. Czy da radę, czy nie. Ogólnie kupiłem sobie kompresor, ale nie polecam firmy, od której kupiłem kompresor. Jest... Nie wiem, jak to określić. No, oddałem na gwarancji. Yy, przysłali mi, że jest wszystko ok. Mówiąc, że to u mnie z instalacją elektryczną jest coś nie tak. No ale do jakiego gniazdka nie podłączę, to albo w ogóle nie, nie, się nie włączy, albo włącza się, napompuje raz, drugi, za trzecim razem wyskakuje bezpiecznik na silniku, po czym wystarczy go wcisnąć z powrotem i zaczyna znowu działać. Więc to nie wiem, czy to u mnie prąd, czy to po prostu ta maszyna jest, no wiecie jaka. Dobra, tyle narzekania, czas się brać do roboty, a nie narzekać. Dobrze, to pokazuje, to pokazuje postęp prac. Niestety nie jestem zadowolony, nie dlatego, że tutaj jest dużo rdzy, to jest wszystko taka powierzchowna, ale przez tego pacjenta tutaj.
Dobra, w instrukcji jest napisane, że nie może być na przedłużaczu dłuższym niż. Ale próbuję go podłączyć na jakimkolwiek gniazdku i tak dalej, no nie działa. Działa tylko na jednym gniazdku w garażu. I to jeszcze w taki sposób, że co trzeci raz muszę go jakby zrestartować. Czyli bezpiecznik. Pokazuję Wam, o co chodzi. Bezpiecznik na silniku muszę wcisnąć, bo wyskakuje. No to, to jest chore, a nie produkt do sprzedaży. No niemożliwe, żebym w każdym gniazdku miał źle instalację zrobioną. Zresztą, jak może być źle instalacja zrobiona? To przy prądzie przemiennym ktoś odwrotnie fazy podłączył, przecież jest jedna faza. Bez sensu. Dobra, ale nie o tym. Oburzenie na producenta kompresora zostawię sobie dla siebie. A tutaj pokazuję, jak to wygląda aktualnie. Zaraz to przemyję i poszukam odrdzewiacza. Dobrze, to wstępnie oczyszczone, prawie przygotowane, jeszcze muszę odtłuścić. Długo szukałem odrdzewiacza i nie mogłem znaleźć. Przynajmniej tego, co ja chciałem. Znalazłem jakiś w żelu, ale tego trzeba zmywać wodą. Wolę nie. Ale udało mi się znaleźć coś takiego. Myślę, że to lepsze niż nic, bo A P P mi się skończyło. Ten Airstop nie zdążyłem jeszcze kupić. A jak już tu mam odsłonięte, no to coś muszę dać, więc położę to. Później pomaluję podkładem epoksydowym i zacznę znowu przymierzać cały, cały próg, tak dalej. Przygotuję się powoli do spawania, chociaż cały czas to ta część, no nie wiem, co z tym zrobić. Powinienem to tak naprawdę wyciąć, zrobić na nowo, bo tutaj dolnej krawędzi w ogóle nie ma. No ale to by znaczyło, że znowu nie zrobię, nie zrobię tego progu, a już miałem nadzieję, wy pewnie też, że będzie zrobione, ale z drugiej jednak strony lepiej chwilę poczekać i zrobić dobrze, niż się spieszyć i zrobić chujowo. No, coś za coś.
No i teraz po pomalowaniu, według tego, co jest na etykiecie, muszę poczekać trzy godziny, około trzech godzin. No mamy dwadzieścia stopni, więc myślę, że to, dwa, to te trzy godziny będą ok. No może poczekam trochę długo, dłużej. Nie muszę później tego w żaden sposób zmywać. Jeżeli zrobiło się czarne, to znaczy, że zadziałało. I tworzy powłokę podkładową przeznaczoną do dalszej obróbki szpachlą i lakierem. Czyli ja mam plan, że jak to wyschnie, pomaluję to po prostu epoksydem i tyle. Myślę, że na razie to tyle. Muszę się jeszcze pozastanawiać nad tym rogiem, co tam zrobić. Nie ma sensu się spieszyć, skoro robimy tak dogłębną e, renowację auta. Tak naprawdę pewnie w poniedziałek, wtorek uda mi się to, to zrobić. Podejmę pewnie jeszcze dzisiaj decyzję, pewnie to wytnę, przygotuję. No nic, codziennie staram się coś, coś zrobić, jeżeli pogoda pozwala. Mam kilka rzeczy przygotowane w garażu w razie niepogody. No nic. Dzięki, że jesteście. Najbardziej dziękuję za komentarze i za to, że oglądacie od początku do końca. No to jest podobno teraz najważniejsze dla YouTube'a. No nic, do zobaczenia za tydzień. Jak się podobało, dajcie lajka. Hej!